Siemaneczko, z tej strony deslod i dzisiaj powracam do was ponownie z tematem słynnego już skina Shadow Ruby. Tym razem mam dla was coś ekstra. Nowy sposób wciąż działający na odbiór skina Shadow Ruby na konsoli i tym razem zrobimy to bez linku. A jak tam u was po weekendzie? Wiem, że część z was już jutro stawi czoło potężnym egzaminom, ale nie martwcie się, będę trzymał z was kciuki. Jutro też wystartuję z live'em specjalnie dla tych, którzy pozostaną w domu, więc mam nadzieję, że do mnie wbijecie. Choć pod ostatnim moim filmem link wygasł, a dokładnie to został on odcięty po tym, jak Epic zdało sobie w końcu sprawę, że pozostawiło go, co umożliwiło tak wielu osobom odebranie darmowego skinka, to cieszę się, że i tak tak wielu osobom zdołałem pomóc. Dla tych, którym nie udało się odebrać tego skina poprzez link, mam coś nowego, więc nie martwcie się. Ale zanim do tego przejdziemy, obalmy też kilka na starcie mitów o rzekomych banach oraz stratach skinów. Kochani, nic takiego się nie wydarzy. Ludzie nagrywają i po prostu straszą was tylko dlatego, żeby zyskać kontrowersyjny materiał, no i przyciągnąć do siebie troszeczkę uwagi, zdobyć waszych lajków oraz wyświetleń. Ten link był całkowicie legalny, więc nic wam nie grozi, bądźcie spokojni. Dzisiaj skupimy się na opcji zdobycia skina Shadow Ruby poprzez nową metodę, więc oglądajcie bardzo dokładnie i wykonujcie krok po kroku. Aby odebrać skin Shadow Ruby, będzie nam potrzeba troszeczkę cierpliwości, bo materiał jest trochę długi, dodatkowo telefon, no i internet, bo bez tego się nie obejdzie. Chciałbym serdecznie podziękować i wyróżnić tutaj jedną osobę, która pomogła mi przy tworzeniu tego poradnika. Mowa tutaj o polskim Blitz siedemnaście, który na Discordzie postanowił udostępnić mi część materiałów, tak abym mógł dla was stworzyć ten poradnik. Pierwszym krokiem potrzebnym do uzyskania tego skina będzie wejście na oficjalną stronę Epic Gamesa. Wchodzimy na fortnite kropka com i u góry po prawej stronie macie opcję logowania się. Pewnie część z was nie posiada jeszcze nawet swojego konta pecetowego, dlatego będziemy musieli go założyć. Klikamy na przycisk zaloguj się i tam będziecie mieć opcję logowania różnymi metodami oraz opcję rejestracja. Naciśnijcie opcję rejestracja, oczywiście to jest punkt dla tych, którzy tego konta pecetowego nie mają, a muszą mieć, żeby odebrać ten skinek. Klikamy rejestracja i następnie wypełniamy po kolei tutaj podpunkty, swój nick, e, jakiś tam mail. No wiadomo, że przyjdzie wam potem na ten mail potwierdzenie, czy to wy, wy potwierdzicie sobie, słuchajcie, można to zrobić na dowolnym telefonie, więc na spokojnie. W tym momencie, jak już wyjdzie wam weryfikacja, już zweryfikujecie swoje konto i konto na P C zostanie połączone, będziemy musieli przejść do drugiego kroku. Drugim etapem będzie połączenie naszego nowego konta pecetowego z naszym starym kontem konsolowym. Aby to zrobić, musicie znowu wejść na stronę Epic Gamesa, następnie po prawej stronie u góry będziecie widzieli swoje zalogowane nowe konto pecetowe i kliknijcie konto. Pojawi wam się strona i po lewej stronie będziecie mieć coś takiego jak połączenia. Wejdźcie te połączenia, a następnie wybierzcie zakładkę konta. To tam będą możliwości połączenia właśnie waszego konta, teraz tego nowego pecetowego, z połączeniem tych kont, które już posiadacie.
Łączymy więc nasze konto pecetowe z naszym kontem konsolowym. I to jest bardzo ważny krok, słuchajcie, bo bez tego nie będziecie mogli prawidłowo otrzymać skina na tą konsolę, którą potrzebujecie. Jeżeli nie połączycie dobrze kont, to po prostu skin pozostanie na tym nowo utworzonym koncie pecetowym i nie trafi do was na konsolę. Więc abyście mogli to zrobić, pamiętajcie o poprawnym połączeniu waszych nowych kont. Zanim jednak przejdziemy do punktu trzeciego, pamiętajcie o strzeleniu tutaj taktycznej łapki w górę, no i oczywiście subskrypcji z dzwoneczkiem, tak aby nie przegapić żadnej treści. Niedługo dobijamy pięćdziesiąt tysięcy i to wszystko dzięki wam. Trzecim krokiem będzie uruchomienie aplikacji sklep w naszym telefonie i stamtąd pobieracie program o nazwie Nvidia GeForce Now. Nie obawiajcie się, jest to oficjalny program Nvidia, który właśnie służy do tego, aby grać tak zwanie w chmurze, czyli bez pobierania gierek, grać w różne rodzaje gier za darmo. Wiem, że część z was może nie zdawała sobie z tego sprawy, ale ta aplikacja jest dostępna również na telefonie i w ten sam sposób pozwala wam zagrać w różnego rodzaju gierki za darmo. Zainstalujcie więc tą aplikację i poczekajcie, aż będziecie mogli ją uruchomić. Ponieważ część z was gra na konsoli i może tego być nieświadoma, to właśnie ten program pozwala grać na komputerach właśnie Fortnite'a. Jest to jeden ze sterowników karty graficznej Nvidia. Także jest to program całkowicie legalny, nie jest to jakieś oprogramowanie, które w jakikolwiek sposób na coś wpływa lub mm, Epic Games mógłby się tutaj zdenerwować, że korzystamy z jakiegoś bocznego oprogramowania. <laughs> Nie, nic z tych rzeczy, więc na spokojnie. E, możecie być bez obaw. Dla tych, którzy nie wiedzą, na tej aplikacji również trzeba będzie się zarejestrować. Na początku pojawi nam się informacja, że zapraszamy do usługi GameForge Now i tutaj mamy zgadzamy i kontynuuj. Teraz musimy się zalogować, aby móc korzystać z tej aplikacji. Jak widzicie, wyświetliło wam się kilka opcji logowania, w tym logowanie poprzez Facebooka czy też konto Google. Możecie skorzystać z jednej z tych opcji lub po prostu utworzyć konto na nowo z samego adresu mailowego. Pojawiła wam się teraz informacja, że już prawie skończyliście i pyta was o rekomendacje, naprawę techniczną, czy też jakieś tam wysyłanie rzeczy na adres e-mailowy. Tutaj możecie sobie wszystko zatwierdzić, kliknąć zatwierdź i czekamy, aż załaduje się. W tym momencie powinna wam się też pojawić informacja, że pobieranie gier może potrwać trochę dłużej i spokojnie tutaj również ta aplikacja nie będzie wam nic na siłę instalować. Krok czwarty. Powinna wam się pojawić informacja, że nie masz aktywnego członkostwa GameForge Now. Do czego jest nam to potrzebne? Do tego, aby właśnie dostać dostęp do darmowych gier, które są w tej aplikacji. W tym właśnie do Fortnite'a. A więc jak mieć tam dostęp? A więc wchodzimy teraz na stronę GameForge Now, która jest dostępna również na naszych telefonach i tam wchodzimy sobie normalnie w zakładkę Subskrybuj. W zakładce Subskrybuj będziecie mieć dwie opcje, jedną bezpłatną, drugą płatną. Klikamy oczywiście tą bezpłatną, e, czekamy i za chwilkę nas przełączy do zalogowania się do naszego konta Nvidia.
I to jest właśnie to konto, które przed chwilą utworzyliście, więc zalogujcie się do niego i dzięki temu teraz subskrypcja ta darmowa dołączy, a raczej połączy się z waszym nowo utworzonym kontem na N V D. Aby było jasne, po prostu połączyliśmy subskrypcję z tym naszym nowo utworzonym kontem na N V D i teraz mamy dostęp do wszystkich gierek komputerowych, tylko że na telefonie. Ostatni etap to etap piąty. Teraz w naszej aplikacji Nvidia wyłączamy sobie po prostu Fortnite'a, którego nie musimy pobierać, i logujemy się na to nowo utworzone konto pecetowe, które jest połączone z naszą konsolą. Dzięki temu będziemy grali, jakbyśmy byli na komputerze. Możemy wejść normalnie w sklep, znaleźć skin Shadow Ruby, aktywować go, czyli dostać go na swoje konto i wejść teraz na konsolę i móc wykonywać swobodnie zadania, dzięki którym będziecie mieć cały ten skinek za darmo. No mam nadzieję, że po takim poradniku to ja tutaj zobaczę przynajmniej tysiąc łapeczek w górę i całą masę nowych subskrypcji, dzięki którym niedługo dobiję pięćdziesiąt tysięcy, no i zrobię jakiegoś Q and A. Gdybyście jednak chcieli mi podziękować na live'ie, to możecie wbijać do mnie również na live'y na YouTubie, jak i na Twitchu. Teraz na kanale moim Twitch będą również regularnie live'y, tak jak na kanale YouTube. Linki znajdziecie tam, gdzie nigdy nikt nie wchodzi, czyli w opis. Tam znajdują się wszystkie linki do moich sociali. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za to, że byliście dzisiaj ze mną. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. No i oczywiście pamiętajcie, że dodaję również za darmo. Dla tych, którzy nie wiedzą, na moim Instagramie wysyłacie, słuchajcie, zdjęcie, że wspieracie kodem SOMIRAN w sklepie Fortnite. Piszecie swój nick z gry Fortnite, ja nazywam się deslod YouTube i wysyłacie mi zaproszenie do Fortnite'a do znajomości. Jak zobaczę, że jest zdjęcie, wasz nick oraz wysłane do mnie zaproszenie, to szybciej zaakceptuję, co znaczy, że będziemy mogli szybciej zagrać razem. Dla tych, którzy oglądali ten materiał do samego końca, wielkie dzięki. Napiszcie w komentarzu Nvidia, a ja wam strzelę serduszko, no i napiszę, że jesteście najlepsi. Także dzięki wam serdecznie za oglądanie. Ja na dzisiaj kończę. Widzimy się za dwa dni na kolejnym odcineczku. Do zobaczyska. Cześć!